REC 4 Apokalipsa. Ten film to jakieś pierdolone nieporozumienie, a powodem tego stanu rzeczy jest niezrozumienie. Nieborak, który w ogóle nie widział na oczy poprzednich części, będzie co najmniej zdezorientowany. Przez cały czas czujemy, że coś ewidentnego, dużego, ważnego się niedawno stało. I kurwa za cholerę nie wiemy co. Weźmy taki język hiszpański. On jest tak miękki i tak egzotyczny, że wręcz przeszkadza w prawidłowym odbiorze filmu. Chociaż właściwie co tu dużo odbierać. Jedynym dostępnym środkiem na straszenie jest wbijanie takiego kurwa niesamowicie głośnego ryku, kwiku. W dodatku skład paczki tych bohaterów, każdy z nich tak bardzo ciągnie we własną stronę, że za bardzo nie wiadomo, komu tu kibicować. Czy warto pójść na ten film? Czasami, gdy nie wiem, o co chodzi, to staram się później siąść i się dowiedzieć, o co chodzi. W tym wypadku w ogóle mi na tym nie zależało. Mam ten film głęboko w dupie, a jedyne, na czym mi zależy, to na tym, abyście wy go nie oglądali.